Gdybyśmy nie mieli postępu przemysłowego i tak dalej, oczywiście trudno byłoby nam reagować w tej chwili na określone zmiany, więc niewątpliwie przemysł ma dużą rolę w tym chociażby, aby tworzyć odnawialne źródła energii, zmieniać naszą teraźniejszość na korzyść ochrony środowiska. Konsumpcja nadmierna na pewno nie ma dobrego wpływu na środowisko, ponieważ powinniśmy dokonywać zakupów świadomie i wykorzystywać te produkty. Jednym z największych problemów jest marnotrawstwo żywności, ponieważ nie każdy wie, że ślad środowiskowy żywności jest znacznie wyższy niż opakowań chociażby. Więc to nie jest zupełnie bez znaczenia dla środowiska. Musimy wziąć pod uwagę, w jaki sposób prowadzi się uprawy chociażby niektórych roślin, że to powoduje degradację i wpływa na bioróżnorodność, że jedzenie produktów mięsnych również dość mocno obciąża środowisko znacznie bardziej niż produktów roślinnych. Więc to niewątpliwie jest istotne. Więc konsumpcja nadmierna na pewno nie. Więc przemysł oczywiście jest sprzymierzeńcem zrównoważonego rozwoju i ochrony klimatu, ponieważ możemy dzięki przemysłowi wprowadzić szereg elementów, które spowodują jednak, że nasz ślad środowiskowy, czyli 8 miliardów ludzi na Ziemi, będzie niższy. I tu niewątpliwie jest wiele do zrobienia w kontekście odnawialnych źródeł energii, wykorzystania surowców wtórnych, czy też ponownego użycia, czy chociażby takich elementów jak demontaż poszczególnych części urządzeń w celu ich wymiany, a nie powiedzmy wymiany całych urządzeń. Więc tutaj niewątpliwie jest dużo do zrobienia w tym temacie i w efekcie cała gospodarka obecnie Unii Europejskiej jest, można powiedzieć, na etapie transformacji w kierunku gospodarki obiegu zamkniętego.